Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam w planie pójść do Zary i zobaczyć, jakie mają tam nowości na jesień i zimę. Jestem bardzo podekscytowana. Dawno tam nie byłam. Ostatnio praktycznie w ogóle nie chodzę po sklepach, e, dlatego cieszę się, że dzisiaj mam taki wolny dzień dla siebie. E, pochodzę po sklepach, zrobię jakieś zakupy, a na pewno coś tam kupię. Jeszcze chyba nigdy mi się nie zdarzyło wyjść e, z pustą reklamówką, także nie mogę się doczekać. Kilka dni temu zrobiłam sobie zabieg z osoczem bogatopłytkowym i dermapenem. Nie wiem, czy to jeszcze widać, ale przez pierwsze dni bardzo schodziła mi skóra. Starałam się ją złuszczyć, jak najbardziej zdjąć. Także mam nadzieję, że nie będzie to tak bardzo widać na kamerze. Przez ten czas nie wychodziłam z domu, ponieważ byłam napuchnięta i czerwona. Także naprawdę kiepsko to wyglądało. Cały czas mi ta skóra schodziła. Ale teraz wszystko idzie ku lepszemu. Kupiłam sobie kolagen Primabiotic, stosuję takiego jednego shota dziennie, także mam nadzieję, że efekty przyjdą i będą oszałamiające. Już wcześniej stosowałam te zabiegi, jestem w tym naprawdę systematyczna, ponieważ jest to zabieg naturalny i przynosi naprawdę fajne efekty. Moja skóra jest bardziej napięta, bardziej taka lśniąca, także jak jest jesień, zima, fajnie sobie odświeżyć tą skórę i naprawdę wygląda to super. Nie przedłużając, ja już się szykuję i jeżeli macie ochotę na taki vlog, to zapraszam do oglądania. Jestem już w przymierzalni, wybrałam sobie kilka płaszczy. Yy, szukałam jakiegoś swetra fajnego, ale póki co nic nie znalazłam, także zabieram się za przymierzanie płaszczy. Pierwszy płaszcz przymierzałam taki czarny, prawie że do kostek. Ja akurat takiego długiego nie mam, więc wzięłam, żeby przymierzyć. Jest stosunkowo cienki. Nie wiem, czy na zimę da radę, szczególnie w te norweskie zimy. Także się zastanowię, tym bardziej, że kosztuje dwa tysiące koron. Ogólnie, gdyby kosztował tysiąc, to bym się nawet nie zastanawiała, bo jest naprawdę bardzo fajny. Zapnę guziki i Wam pokażę, jak to wygląda. Już widzę, że powinnam wziąć rozmiar większy, M K, ponieważ e, zimą wiadomo, nosi się swetry i tu mnie za bardzo opina, a mam tylko zwykłą bluzkę, więc bym musiała wymienić.
Ale generalnie, jeżeli chodzi o to, jakbym miała taki odpięty ten płaszcz, to jest naprawdę fajny. Bardzo mi się podoba. Z tyłu również fajnie leży. Się zastanowię nad tym rozmiarem większym. Do tego wiecie, jakiś fajny golfik, dżinsy, kozaczki i stylizacja gotowa. Nie wiem, powiedzcie mi, czy wart jest ten płaszcz swojej ceny. No, nie wiem, czy tutaj widać w kamerze, ale jest cieniutki, więc gdyby był trochę grubszy, to na stówę bym go wzięła. No, ale tak to nie wiem, muszę się jeszcze zastanowić. Teraz mam y, zupełnie taki inny model. Jest to taki miś, na pewno cieplejszy niż poprzedni płaszcz. Bardzo taki przytulny. Y, ale Wam powiem, jest dość krótki, jak dla mnie. Y, kiedyś jak byłam nastolatką, to bym się na pewno cieszyła z takiej długości. Lubiłam e, mieć taką kurtkę do pasa, a teraz wolę, jak mam e, bardziej do kostek, wszystko zakryte, jest cieplej. E, bardziej dbam teraz e, o wygodę, ale powiem Wam, że naprawdę e, grzeje ten kożuszek. Jest cieplutki, przytulny taki, no ale ta długość nie bardzo mi pasuje. Kolor nawet spoko, ja lubię brązy. Takie, w sumie to nie jest brąz, nie wiem do końca co to jest za kolor. Kosztuje tysiąc czterysta koron, więc nie ma jakoś tragedii. No ale ja się czuję trochę jak taki duży miś, a ja wolę bardziej tak filogra, filogra, a ja wolę bardziej tak filogra, filogra, filigranowo wyglądać. Także ta kurtka akurat odpada, mimo że jest naprawdę przytulna, ciepła. No, no ale nie. Następna rzecz to jest taki ciepły sweterek, ale trochę elektryzuje. Ma naprawdę bardzo fajne wzory. Chyba jak dla mnie jest trochę za jasny. Ogólnie to światło jakoś niekorzystnie tutaj pokazuje to odbicie w lustrze, te kolory, mam wrażenie. Te spodnie, które teraz mam na sobie, kupiłam również tutaj w Zarze, chyba za sześćset pięćdziesiąt koron. Spodobały mi się tutaj te kieszonki i że są rozszerzane. Trochę już je mam i jestem mega zadowolona. Są to takie dżinsy grubsze na zimę. Póki co nic mi się z nimi nie dzieje. Czasami mam problem, żeby je tutaj wcisnąć, ale to nie ze względu na spodnie. Muszę po prostu trochę tutaj schudnąć.
Także tak to się prezentuje. Bardzo ciepły jest ten sweter, naprawdę. I y, chyba go wezmę. Napiszcie, co wy o nim myślicie. Kosztuje pięćset koron. Teraz przymierzyłam spodnie z takimi fajnymi kieszonkami. Bardzo mi się podobają z tego względu, że y, są rozszerzane, y, a ja nie lubię moich nóg pokazywać, więc dla mnie idealnie. Jedynym minusem jest to, że założyłam je i tu wszystko mi opina, a tu zobaczcie, jest luźno, co na pewno będzie mnie denerwować. Cena to pięćset siedemdziesiąt dziewięć koron. Także no nie wiem. Ogólnie są spoko, oprócz tego tyłu, więc muszę się zastanowić. Za taką cenę to myślę, że wszystko już powinno być idealne. Także nie wiem, myślę, że chyba jeszcze pójdę do H M u zobaczyć, co tam mają ciekawego. Może dostanę coś lepszego. Ja jeansów mam dosyć sporo. Ostatnio biorę tylko takie z kieszonkami tutaj. Teraz przymierzę jeszcze bluzkę. To jest ta bluzeczka ze złotymi tutaj guziczkami, takimi małymi. Wydaje mi się, że bardzo pasuje do tych spodni. Tutaj również ze złotym akcentem. Z tyłu ma właśnie takie marszczenia, co modeluje talię. Naprawdę mi się podoba. Tu można sobie związać na wstążeczkę. Ja zrobiłam to trochę na szybko, nieładnie, ale jeżeli dłużej się popracuje, to może wyjść naprawdę fajnie. Na pewno bym musiała y, zmienić y, stanik na gładki, ponieważ wszystko tutaj widać. Ale ogólnie Wam powiem, że całkiem, całkiem to wygląda. Co myślicie? Nie wiem, czy nie powinnam rozmiaru większego założyć. Tutaj w piersiach jest trochę ciasno. No ale boję się, że jak wezmę rozmiar większy, to już tu będzie za luźno. I taki to jest mój wieczny problem. Albo tu za luźno, albo tu za ciasno. Nie jestem zadowolona z dzisiejszego przymierzania. Może jeszcze uda mi się e, coś wyłapać. U góry jeszcze jest Zara, obok jest H M, więc Jeszcze tam spróbuję. Pokażę Wam jeszcze w tym zestawieniu, jak ten płaszcz do tego fajnie wygląda. Myślę, że jeszcze fajne czarne kozaki, jakaś torebka, szalik i bym mogła tak iść na miasto. Jest to naprawdę bardzo wygodna i ładna stylizacja. Wzięłam jeszcze kilka rzeczy do przymierzenia. Spodobał mi się ten sweterek. No jak widzicie, jest taki dość zwykły, nic takiego specjalnego. Mi się on naprawdę podoba. Jest to taki jasny brąz. Jest ciepły, kosztuje pięćset koron. Tak bym mogła go nosić, ale wtedy wyglądam jak taka beczka. Ja wolę sobie właśnie tutaj trochę włożyć spodnie, do tego jakiś fajny brązowy, czarny pasek i stylizacja gotowa. Ja wzięłam rozmiar M. Jak widzicie, jest to taki sweter bardziej rozbudowany tutaj. Mi się to jak najbardziej podoba. Ten sweter jest zupełnie inny niż ten poprzedni. Ma takie bardzo fajne tutaj rękawki. Tylko jedyny problem, jaki widzę, to jest to materiał trochę gryzie, więc dla osób, które mają właśnie taki problem, to nie zalecałabym go kupować. Ja wzięłam rozmiar M, kosztuje pięćset koron i według mnie wygląda przecudnie, bardzo słodko. Te rękawy robią takie mm, bardzo kobiece wrażenie. Myślę, że ten sweter bardzo fajnie by się sprawdził z tymi tutaj kozakami zamszowymi. No powiedzcie sami. E, Następny sweter, który nie do końca e, mi się podoba. Byłam trochę sceptyczna, jak go wzięłam, ponieważ e, nie jest to mój kolor, ale chciałam dać mu szansę. Ale tutaj ten serek myślałam, że będzie bardziej niżej. Tak to nie wiem, czy fajnie to wygląda tak pod szyję. Podobają mi się te wzory, które są na tym sweterku, ale nic poza tym. Dajcie znać, co wy o nim myślicie. Chyba żebym właśnie włożyła ten sweter tutaj w spodnie i może trochę inaczej to wygląda.
No ale jak za pięćset koron to i tak do mnie nie przemawia. Teraz założyłam taką przesłodką koszulę. Na pewno bym musiała zmienić stanik, ponieważ mam dzisiaj założony czarny i wszystko prześwituje. Ale wygląda według mnie naprawdę fajnie. Ja bym sobie jeszcze trochę tutaj rękawy podwinęła. Tutaj włożyłam sobie tą koszulę do środka. Z tego względu, yy, no wiecie już, że nie lubię, jak tutaj wszystko to wisi. Dlatego bym na pewno to opięła jakimś paskiem. Co myślicie o tej koszuli? Nawet wydaje mi się, że na święta, jakąś okazję taką, yy, fajnie mieć coś takiego w szafie. Bardzo mi się to podoba. Następna tunika, sukienka, nie wiem do końca jak to nazwać. Tutaj yy, nie mogę tego paska przesunąć na bok, ponieważ jest tu on zabezpieczony przed kradzieżą, także yy, dopiero po yy, zakupie można to zmienić. Yy, ubrałam jeszcze do tego kozaki yy, z tą szpilką, dosyć wysoką, ale poniżej dziesięciu centymetrów. Naprawdę są wygodne. Myślę, że to połączenie naprawdę pasuje do siebie, chociaż naprawdę na początku przed przymiarką myślałam, że to będzie sukienka. Jak na sukienkę jest ona trochę krótka, chociaż Zara lubi właśnie <laughs> robić takie krótkie sukienki, więc sama nie wiem, jaki był zamiar tego projektu. Będę musiała sprawdzić na ich stronie. Koszt tej tuniki to jest, już Wam mówię, jeżeli znajdę, pięćset osiemdziesiąt koron. Myślę, że fajnie by się sprawdziło również do takich kowbojskich butów ten zestaw. No ale tak, myślę, że też jest całkiem, całkiem spoko. Napiszcie, co Wy myślicie o tej stylizacji. Pasek naprawdę robi również wrażenie, mimo że po boku go tak nie widać. Pokażę Wam, jak te buty wyglądają u góry. Widzicie, tutaj mają takie podwinięte. Zaraz Wam pokażę tą szpilkę. Tak one się prezentują. Można sobie też nogawkę trochę podwinąć i również to wygląda bardzo fajnie.
Właśnie wyszłam z Zary i powiem Wam, że jestem tymi zakupami trochę zawiedziona. Myślałam, że sobie coś kupię, ale wolę iść do domu, ponieważ nie jestem przekonana co do tych rzeczy. Sobie na spokojnie przemyślę. Zastanawiam się nad tymi właśnie kozakami, które przymierzałam jako ostatnie. Kosztują tysiąc czterysta koron, także no, jest to cena do namysłu. Widziałam jeszcze takie krótsze, więc nad tymi też się zastanawiam. Są one ciemniejsze od tych, co przymierzałam. Bardziej wpadają w ciemny brąz. Może na jesień bardziej tamte będą mi odpowiadać. Wracam już do domu. Koniecznie mi napiszcie w komentarzu, co Wam się podobało najbardziej w tych rzeczach, które przymierzałam. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Mua.